Kochani, jesteśmy dzisiaj tutaj, tego jesiennego wieczoru, aby opowiedzieć wam, jak spotkaliśmy Jezusa Chrystusa. Chcemy opowiedzieć wam i wskazać kierunek, jak pojednać się z Bogiem, jak pojednać się i mieć życie wieczne. Jezusa mam i jestem pewna, że ja na Nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolna. Jezusa mam i jestem pewna, że ja na Nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolna. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezusa mam i jestem pewna, że ja na Nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolna. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezusa mam i jestem pewna, że ja na Nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolna. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem. Jezusa mam i jestem pewna, że ja na Nim nigdy nie zawiodę się. On przezwyciężył każdy strach i lęk, jestem wolna. Jezus, Jezus, On zwycięstwo dał. Jezus, Jezus, śmierć pokonał. Jezus, Jezus, moc i chwałę ma. Jezus, Jezus, wielkim Bogiem.
Halleluja! Uwielbiamy Ciebie, Jezus, na tym miejscu. Wywyższamy Ciebie. Ty jesteś Panem, Ty jesteś Królem, Ty jesteś drogą, Ty jesteś prawdą, Ty jesteś prawdziwym życiem. Jezus, wywyższamy Twoje cudowne imię na tym miejscu. Wywyższamy Ciebie, Jezus. Kochani, chcę Wam krótko opowiedzieć, jak doświadczyłam wolności dzięki temu, że uwierzyłam jak wariat Jezusowi Chrystusowi. Kiedyś byłam osobą, która bardzo upatrywała w religii katolickiej jedynej drogi. Myślałam, że kiedy będę dobrym katolikiem, kiedy będę człowiekiem, który będzie chodził regularnie do spowiedzi, do komunii, to zasłużę sobie na niebo. Prawda była o mnie taka, że w moim sercu była ogromna pustka, lęk przed przyszłością, lęk przed tym, co będzie po śmierci. Nie wiedziałam, co będzie po śmierci. Nie miałam tej pewności, czy jestem człowiekiem zbawionym. Była we mnie ogromna pustka. Byłam też pracoholiczką, bardzo ambitną osobą, która chodziła do pracy. Moje życie później toczyło się tak naprawdę od pracy, praca, dom, praca, dom. I kiedyś stając przy windzie, wracając po pracy, westchnęłam tak do Boga: ja nie chcę takiego życia. Nie chcę takiego życia. Wierzę, że jest coś więcej. Czułam taki marazm. Czułam, że moje życie stoi w miejscu. Mimo że dużo się modliłam, chodziłam do kościoła, ale nie byłam w środku u siebie szczęśliwa. Jezus był bardzo odległy. Dużo o Nim słyszałam, ale nie był realny w moim życiu. I krótko po tym, kiedy zaczęłam snuć refleksję nad swoim życiem, moja siostra nawróciła się i zaczęła głosić mi pełną Ewangelię. To był moment dla mnie bardzo przełomowy, ponieważ myślałam dotychczas, że jestem bardzo sprawiedliwym człowiekiem, że jestem człowiekiem, który jest dobry i na pewno pójdzie do nieba. A tu nagle słyszę, Że jedyną bramą do nieba jest Jezus Chrystus. Jest nowe narodzenie. Dowiedziałam się, że mój duch jest martwy, że nie mam nic wspólnego z Jezusem, że odprawiam jakieś rytuały religijne i martwe uczynki, które dla Boga nie mają żadnego znaczenia. I zatrzymałam się w takim punkcie swojego życia, kiedy głoszona mi była pełna Ewangelia. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję, co dalej ze mną. Nie mam pewności zbawienia. Nagle słyszę, że muszę narodzić się na nowo. Słyszę, że Jezus Chrystus poniósł każdy mój grzech, każdą moją konsekwencję grzechu. Poniósł za mnie. Spłacił dług. Spłacił dług dwa tysiące lat temu i zmartwychwstał. Słyszałam o tym nie raz, ale jak mówię, Jezus nie był realny w moim życiu. Nie chwyciłam tego wiarą, ale trzy lata temu, w tym momencie mojego życia, takiego marazmu i braku takiej świadomości, co dalej, ja postanowiłam, że ja chcę oddać swoje życie Jezusowi. Ja osobiście zdecydowałam, ja Go zapragnęłam. Ja zauważyłam, że jedynie to On może dać mi wolność. To On daje życie. Te słowa, że On jest prawdą, że On jest drogą, że On jest życiem, stały się realne w moim życiu. I kochani, w bardzo prosty sposób uwierzyłam, że Jezus Chrystus poniósł należną mi karę, że On zmartwychwstał jako jedyny w historii świata i oddałam Mu swoje życie. Ustanowiłam Go swoim Panem i Zbawicielem. I w tego dnia, trzy lata temu, nastąpił ogromny przełom, największy przełom w moim życiu. Prosty akt decyzji, który podjęłam, że wierzę Jezusowi, że wierzę w Jego dzieło i Jego zmartwychwstanie. I tego dnia wypełnił mnie Święty Duch.
I od tego dnia mam pewność zbawienia. Wiem, dokąd idę. Wiem, skąd przyszłam i dokąd idę. Nie boję się śmierci. Nie, nie boję się chorób. Nie mam lęku o przyszłość. Wiem, kto jest moim Panem, kto jest moim Zbawicielem, kto przyniósł mi wolność. Przyszła do mnie ogromna wolność. Tą pustkę, którą miałam w swoim sercu, wypełnił realnie Jezus Chrystus. Wypełnił realnie Jezus Chrystus. Już nie czuję się samotna. Już nie czuję się poniżona, odrzucona, bo Jezus Chrystus to poniósł na drzewie krzyża za mnie. Za mnie. To bardzo proste. Ofiara Jezusa jest już dokonana. I tylko dzisiaj od ciebie zależy, co z tym zrobisz. Ja już zdecydowałam. Zdecydowałam i ustanowiłam Go swoim Panem i Zbawicielem. Spadły ogromne kajdany religii. W moim przypadku to była religia, która też mnie wiązała. Wychowałam się jak, jak tutaj wy, w tym właśnie katolickim kraju. Ale chcę ci powiedzieć, że zbawia tylko Jezus Chrystus. Żaden kościół, żaden ksiądz nie wstawi się za tobą później. Tutaj na ziemi musisz podjąć decyzję o swojej wieczności. Tutaj na ziemi możesz zdecydować, dopóki po niej chodzisz, gdzie spędzisz wieczność. I chcę, abyś dzisiaj zastanowił się nad tym, jeżeli boisz się śmierci, jeżeli nie wiesz, dokąd idziesz po śmierci, to dzisiaj jest dzień. Dzisiaj przychodzi do ciebie prawda. Dzisiaj przychodzi do ciebie Królestwo Boże. Stoję tutaj ja i świadczę ci o tym, że spotkałam osobiście Jezusa Chrystusa. I ty też możesz Go spotkać. Też możesz Go spotkać. Wystarczy twoja prosta wiara, twoja decyzja. Wylej swoje serce przed Bogiem, otwórz swoje serce przed Bogiem. To bardzo proste. Ewangelia jest bardzo prosta. To religia komplikuje wszystko. Nie daj się zwieść. Nie daj się zwieść. Dzisiaj realnie możesz narodzić się na nowo. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to jestem dzisiaj tutaj na tym miejscu, aby się z tobą modlić. Możesz przyjść odważnie tutaj. Porozmawiamy, pomodlę się o ciebie, poprowadzę cię w modlitwie. A jeżeli chorujesz, jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, Jeżeli czujesz, że może, że coś cię wiąże, że masz jakieś myśli depresyjne, chcę ci powiedzieć, że dzisiaj możesz być od tego wolny. Jezus już zapłacił cenę. On poniósł twoje choroby. Nie tylko winy i grzechy, ale także twoje choroby. I dzisiaj możesz być wolny. Nieważne, co, co powiedział ci lekarz. Dzisiaj możesz być wolny. Dzisiaj możesz być zdrowy. Kochani, ja też takie krótkie świadectwo wam powiem uzdrowienia. Też miałam bardzo bolesne miesiączki, trądzik. I żaden lekarz nie potrafił mi tutaj pomóc w Polsce. Bardzo długo się z tym borykałam. Ale kiedy nawróciłam się, kiedy oddałam swoje życie Jezusowi, uwierzyłam, że w Jego ranach i w Jego sińcach jest moje zdrowie, jest pełnia mojego uzdrowienia. Zostałam uzdrowiona. Ludzie, którzy również poznali Jezusa, położyli na mnie ręce i pomodlili się, zgromili chorobę, zgromili infekcję. I od trzech lat jestem zdrowa, nie chodzę do lekarzy. Mam piękną buzię. I chcę Ci powiedzieć, że uzdrowienie jest dla Ciebie dostępne dzisiaj. Dzisiaj. Jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, jeżeli potrzebujesz uwolnienia, to przyjdź na to miejsce, a będę się o Ciebie modlić. Amen.